Witam was dziś na moim kanale. Dziś pokażę tutaj małe gołębie. Tak, te gołębie mam, skurwysyny mi robią z balkonem. Tu cały zastrany balkon. Cały zastrany. I właśnie te gołębie to po sobie zostawiają. Jakieś gówna musiały mi nasrać. Gdzie indziej nie mogą. Nie, po co? Nasrały mi jak zawsze. Tu srają. Tu gówno jest, tak, gołębia. Za co? Pytam się. Za co? Dlaczego? Znowu mi nasrały. Kurde, proszę spojrzeć, jakie gówno. Tu gówno, tam gówno. Co ja im zrobiłem? Kurde. Aż se... No muszą tu gołębi hodować. Dwóch gości tu hoduje. Spójrzcie, tu są gówna oczywiście, te gołębi. Bo nie mają gdzie indziej srać, tylko tu na moim balkonie muszą srać. Te małe skurwysyny. Kończę ten odcinek, bo jestem już wkurwiony. Znowu mi nasrały. Pamiętajcie, gołębie są złe. Złe gołębie są. Bardzo złe. Kurwa. Nasrały mi, ja pierdzielę, znowu. Jak tu się nie wkurzyć?